W tym filmie zbadamy praktyki, które można zastosować w prosty sposób, ale które mają głęboki wpływ. Intencją jest pokazanie, że minimalizm nie polega na rezygnacji, ale na mądrym wyborze. Chodzi o to, aby otworzyć przestrzeń zarówno fizyczną, jak i mentalną, aby to, co naprawdę ważne, mogło zakwitnąć. Jeśli czujesz, że potrzebujesz więcej kierunku, większej koncentracji i więcej spokoju w codziennym życiu, zostań z nami. Odkryjmy wspólnie, jak japoński minimalizm może pomóc w stworzeniu życia z większą intencją i celem. Przygotuj się na proste, ale potężne refleksje. Zrób głęboki wdech, otwórz przestrzeń w umyśle i w sercu, a rozpocznijmy tę podróż w poszukiwaniu bardziej prawdziwego i znaczącego życia. Pierwsza zasada minimalizmu, aby żyć z celem, jest prosta i głęboka. Mniej znaczy więcej. W Japonii ta filozofia jest codzienną praktyką, która kieruje wyborami, od dekoracji domu po organizację rutyny. Każdy przedmiot, każde zobowiązanie i każda myśl są starannie oceniane, aby zapewnić, że to, co istotne, otrzymuje przestrzeń i uwagę, na które zasługuje. Kiedy przyjmujesz zasadę mniej znaczy więcej, życie przestaje polegać na gromadzeniu, a zaczyna skupiać się na docenianiu. Zamiast dążyć do posiadania wszystkiego, zaczynasz szukać tylko tego, co naprawdę ma sens. Dotyczy to rzeczy materialnych, relacji, aktywności, a nawet myśli. Prawdziwa obfitość rodzi się z przestrzeni, którą tworzysz, eliminując to, co zbędne. Często wierzymy, że posiadanie więcej oznacza bycie szczęśliwszym, bardziej szanowanym lub bardziej spełnionym. Jednak japoński minimalizm pokazuje, że prawdziwe szczęście pochodzi z lekkości. Posiadanie mniej daje więcej wolności, więcej czasu i więcej jasności, aby inwestować w to, co naprawdę ważne, tworząc bardziej autentyczne życie. Zastosowanie zasady mniej znaczy więcej w codziennym życiu to ćwiczenie świadomości. Zanim zaakceptujesz nowe zobowiązanie, zanim kupisz coś nowego, zanim podejmiesz decyzję, warto zapytać, czy to dodaje wartości do życia? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to sygnał do ponownego rozważenia. Ten prosty filtr może głęboko odmienić sposób życia. Ta zasada uczy również, że puste przestrzenie mają swój cel. W japońskim designie wolna przestrzeń jest tak samo ważna jak wypełnione elementy. W podobny sposób pozostawienie wolnych momentów w harmonogramie lub półek bez przedmiotów w domu pozwala umysłowi oddychać, a duchowi znaleźć spokój. Przyjęcie zasady mniej znaczy więcej to zaproszenie do rezygnacji z nadmiaru, aby połączyć się z tym, co istotne. To zrozumienie, że prawdziwe bogactwo tkwi w jakości, a nie w ilości. I że życie z mniejszą ilością to nie strata, ale zysk wolności, spokoju i celu.
Rozpoczęcie od tej zasady to zasianie ziarna transformacji. Stopniowo, dzięki bardziej świadomym wyborom i oderwaniu od tego, co już nie służy, życie staje się lżejsze, piękniejsze i, co najważniejsze, pełne znaczenia. Drugą zasadą japońskiego minimalizmu jest życie z celem w każdym wyborze. Nic nie jest robione automatycznie. Każda decyzja, nieważna jak mała się wydaje, podejmowana jest z wyraźną intencją, zgodną z tym, co chce się budować jako styl życia. Ta świadomość sprawia, że każdy krok staje się znaczący i zapobiega marnowaniu energii na bezsensowne ścieżki. Wybieranie z celem nie polega na życiu w sztywności czy nadmiarze kontroli, ale na wnoszeniu obecności do tego, co się robi. To ciągłe zadawanie pytania, czy to przybliża mnie do tego, co uważam za istotne? Kiedy zaczyna się działać w ten sposób, rozproszenia tracą na sile, a podróż w kierunku pełniejszego życia naturalnie się wzmacnia. Ta praktyka dotyczy zarówno dużych decyzji, jak zmiana pracy, jak i małych wyborów dnia codziennego. Jak to, co konsumować, jak spędzać wolny czas, czy jak organizować przestrzenie. We wszystkich tych sytuacjach działanie z celem przekształca to, co zwyczajne, w coś potężnego i generuje silne poczucie wewnętrznej harmonii. W japońskim minimalizmie cel jest cichym przewodnikiem, który kieruje każdym gestem. Uporządkowany. Pokój nie jest tylko kwestią estetyki, ale wyborem w celu stworzenia harmonii w otoczeniu. Prosty posiłek nie jest znakiem biedy, ale wyrazem szacunku dla świadomego odżywiania. Każde działanie, gdy jest podejmowane z intencją, staje się ogniwem między bytem a tym, co chce się przeżywać. Często życie bez celu generuje pustkę trudną do wyjaśnienia. To dni, które mijają bez sensu. Wybory, które pozostawiają gorzki posmak. Poczucie, że się tylko przetrwa. Zastosowanie tej zasady to sposób na uniknięcie stanu deskoneksji i odzyskanie entuzjazmu do bycia obecnym w każdej chwili. Kiedy wkłada się cel w każdy wybór, odkrywa się również, że wiele rzeczy przestaje mieć sens. Niektóre relacje, nawyki czy przedmioty, które wcześniej wydawały się niezbędne, zaczynają być postrzegane w inny sposób. Ta klarowność może na początku wydawać się niewygodna, ale jest niezbędna dla bardziej autentycznego życia. Na koniec, prawdziwy minimalizm nie polega na opróżnianiu życia z rzeczy, ale na napełnianiu go celem. Każdy świadomy wybór to kolejna cegła w budowie pełniejszej, szczęśliwszej i prawdziwszej egzystencji. Trzecia zasada japońskiego minimalizmu to dążenie do piękna prostoty.
W kulturze, która ceni to, co istotne, prawdziwe piękno tkwi w tym, co jest proste, dyskretne i pełne znaczenia. Nie trzeba przesadzać z ozdobami, aby stworzyć coś pięknego. W rzeczywistości, im czystszy i bardziej szczery jest przedmiot, czynność czy otoczenie, tym więcej wartości niesie. Prostota w japońskim minimalizmie nie oznacza biedy czy braku, ale intencjonalności. To dbałość o każdy detal, to szacunek dla materiałów, to obecność w każdym geście. Filiżanka z ręcznie robionej ceramiki, stół z surowego drewna, cichy ogród – wszystko to pokazuje, że prostota dotyka tego, co najgłębsze w ludzkim istnieniu. Życie w poszukiwaniu piękna w prostocie jest również antidotum na pośpiech i powierzchowność. Wybieranie z rozwagą, docenianie tego, co zostało zrobione z celem, nadawanie wartości historii stojącej za rzeczami. W codziennym życiu przekłada się to na wolniejsze, bardziej uważne, bardziej szanujące czas i życie nawyki. Japońska filozofia znana jako wabi-sabi doskonale wyraża tę ideę. Akceptacja niedoskonałości, przemijania i nietrwałości. Jako część naturalnego piękna świata. Przedmiot, który nosi ślady czasu, mebel z rysami, roślina rosnąca krzywo, wszystko to ujawnia poezję prawdziwego istnienia, bez masek. Doceniając prostotę, uczymy się również doceniać teraźniejszość. Nie trzeba czekać na coś wielkiego, aby poczuć radość. Ciepła herbata, cicha popołudniowa chwila, szczery uśmiech. Proste momenty mają ogromną moc, gdy są przeżywane z obecnością i wdzięcznością. Ta zasada uczy, jak znajdować przyjemność w tym, co już istnieje, bez ciągłej potrzeby poszukiwania czegoś nowego. Prostota ujawnia, że obfitość tkwi w sposobie, w jaki patrzymy na świat, a nie w ilości posiadanych rzeczy. Piękno polega na uznaniu wystarczającego i byciu za to wdzięcznym. Kiedy prostota jest włączona w życie, wszystko się zmienia. Przestrzenie stają się bardziej przytulne, relacje bardziej prawdziwe, a podróż bardziej lekka. Przyjęcie piękna prostoty to krok ku życiu z większą autentycznością, spokojem i celem. Czwarta zasada japońskiego minimalizmu to zrozumienie i docenienie nietrwałości. W kulturze japońskiej ciągła zmiana życia postrzegana jest jako coś naturalnego i pięknego. Tak jak pory roku się zmieniają, wszystko wokół jest w ruchu, a opieranie się tej prawdzie tylko powoduje cierpienie. Akceptacja nietrwałości jest kluczowym krokiem w kierunku życia z celem i lekkością.
Zrozumienie, że nic nie trwa wiecznie, pomaga uwolnić się od tego, co już zakończyło swój cykl. Przedmioty, relacje, etapy życia – wszystko ma początek, środek i koniec. Gdy akceptuje się przejrzystą naturę rzeczy, umysł otwiera się na to, co nowe i uwalnia od potrzeby kontrolowania tego, czego nie można kontrolować. To przynosi więcej spokoju i więcej przestrzeni na to, co naprawdę ważne. Japońskie pojęcie mono no aware opisuje piękno łagodnego smutku, który odczuwamy w obliczu przemijania. To nie jest paraliżujący smutek, ale słodka melancholia, która uznaje wartość każdej chwili właśnie dlatego, że jest ona wyjątkowa i przemijająca. Przyjęcie tego uczucia pomaga żyć z większą obecnością i wdzięcznością. W codziennym życiu docenianie nietrwałości może się przejawiać w prostych praktykach. Pozbywanie się przedmiotów, które już nie mają funkcji, zmiana nawyków, które nie mają już sensu, kończenie cykli z wdzięcznością zamiast oporu. Każde małe działanie w tym kierunku wzmacnia zdolność do życia tym, co jest, bez przywiązywania się do tego, co już było. Ta zasada przynosi także nowe spojrzenie na odpuszczenie. Zamiast postrzegać stratę jako coś negatywnego, uczymy się widzieć odpuszczenie jako otwarcie na nowe możliwości. To, co odchodzi, zwalnia miejsce dla tego, co ma przyjść. W ten sposób życie płynie w sposób bardziej naturalny i mniej cierpiący. Zastosowanie wartości ulotności uczy również, aby nie przywiązywać się do ideału doskonałości. Zmiany, błędy i pożegnania są częścią podróży i są tak samo cenne jak sukcesy i osiągnięcia. Wszystko przyczynia się do wzrostu. Wszystko jest częścią tańca życia. Kiedy akceptuje się ulotność, życie staje się lżejszym i bardziej rzeczywistym doświadczeniem. Każdy dzień zyskuje szczególny blask, każda chwila jest smakowana z większą intensywnością, a każde pożegnanie postrzegane jest nie jako ostateczna strata, ale jako krok w ciągłej odnowie istnienia. Piątą zasadą japońskiego minimalizmu jest dążenie do harmonii między wnętrzem a zewnętrzem. Ta idea wynika ze zrozumienia, że otoczenie odzwierciedla stan wewnętrzny i odwrotnie. Zorganizowana, prosta i spokojna przestrzeń przyczynia się do bardziej spokojnego i zrównoważonego umysłu. Podobnie, gdy wnętrze jest w pokoju, ta energia naturalnie manifestuje się w przestrzeni, w której się żyje. W Japonii powszechne jest, że minimalistyczne domy są projektowane w taki sposób, aby stworzyć poczucie płynności i spokoju. Nie chodzi tylko o estetykę, ale o stworzenie środowiska sprzyjającego dobrostanowi emocjonalnemu. Każdy przedmiot ma swoje miejsce. Każda przestrzeń jest wykorzystywana z zamiarem, a nadmiar jest unikany, aby umysł mógł oddychać razem z otoczeniem.
To połączenie między wnętrzem a zewnętrzem jest również zaproszeniem do spojrzenia w głąb siebie z większą uwagą. Jeśli przestrzeń zewnętrzna jest chaotyczna, często jest to odzwierciedlenie wzburzonego wnętrza. Dbając o otoczenie, dba się również o własny stan emocjonalny. To dwukierunkowa droga, która generuje równowagę i wzmacnia poczucie celu. Harmonizacja wnętrza i zewnętrza zaczyna się od małych kroków. Organizacja kąta w domu, uwolnienie się od niepotrzebnych przedmiotów, tworzenie przestrzeni ciszy. Te proste działania, podejmowane z uwagą, pomagają przekształcać nie tylko fizyczne środowiska, ale także emocje i myśli, które często utknęły w nadmiarze. Prawdziwa harmonia rodzi się z intencji i obecności. Nie chodzi o dążenie do idealnego domu czy wymarzonego stanu emocjonalnego, ale o szczere zharmonizowanie tego, co się czuje, z tym, co się przeżywa. Kiedy istnieje połączenie między światem wewnętrznym a zewnętrznym, życie płynie z większą naturalnością i celem. Ta praktyka uczy również, że dbanie o przestrzenie to forma troski o siebie. Kiedy poświęca się uwagę każdemu detalowi domu, miejscu pracy, chwilom relaksu, pielęgnuje się głęboki szacunek dla siebie i życia, które się buduje. Wszystko zaczyna się od małego i odbija się w całości. Życie w dążeniu do tej harmonii to ciągły wybór. To nie jest coś, co osiąga się raz na zawsze, ale codzienna praktyka uwagi i troski. A za każdym razem, gdy wzmacnia się to połączenie między wnętrzem a zewnętrzem, poczucie życia z celem staje się silniejsze, przynosząc więcej spokoju, jasności i radości na drodze. W tym filmie zanurzamy się w pięć potężnych zasad japońskiego minimalizmu, aby żyć z celem. Każda z nich oferuje nie tylko pomysły, ale prawdziwe narzędzia do przekształcenia sposobu życia. Zrozumienie, że mniej znaczy więcej, działanie z celem, znajdowanie piękna w prostocie, docenianie nietrwałości i harmonizowanie wnętrza z zewnętrzem to praktyki, które, gdy są stosowane, otwierają nowe drogi do pełniejszego życia. Jeśli te pomysły mają dla ciebie sens, warto się zastanowić, co dzisiaj można uprościć. Co można zostawić za sobą, aby zrobić miejsce dla nowego? Jakie małe gesty można podjąć, aby wnieść więcej celu do swojego dnia? Każda refleksja to już krok w kierunku bardziej prawdziwego życia. A teraz, co powiesz na wdrożenie którejś z tych zasad w życie? Mały początek dzisiaj może oznaczać wielką transformację jutro. Życie z celem czeka na ciebie. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok.